Witajcie widzowie! Zapraszam Was na króciutkiego, cotygodniowego vloga rajdowego. Króciutkiego, bo większość informacji dotyczących rajdów zawrę we vlogu z rajdu Monzy z podsumowania czwartkowych i piątkowych zmagań, który już za chwilę na kanale. Zaczynamy! Kajetan Kajetanowicz został nominowany w 86. plebiscycie Przeglądu Sportowego na sportowca roku. Kajto rywalizuje z takimi tuzami sportu jak Bartek Zmarzlik, czyli indywidualny mistrz świata na żużlu, Iga Świątek, jej chyba nikomu nie trzeba przedstawiać, media zrobiły dość szumu wokół jej zwycięstwa we French Open, zresztą zrozumiałe jest to, że ten szum był zasłużony jak najbardziej. A także Kamil Stoch czy Robert Lewandowski. Wśród takich właśnie tuzów sportu Kajto będzie szukał swojego miejsca, a raczej my będziemy szukać go dla niego, dlatego zachęcam Was do wejścia na stronę Przeglądu Sportowego i oddanie swojego głosu na naszego kierowcę rajdowego WRC. W zeszłym tygodniu zakończyły się testy nowego Hyundai'a i20N Rally2, czyli R5 Hyundai'a na bazie zupełnie nowego modelu i20. W testach tych uczestniczyli mistrzowie Polski, czyli Jari Huttunen z Miką Luką, a także Ott Tanak, czyli mistrz świata. No, doborowe towarzystwo Hyundaiowe. I Ott chwali nowy samochód, mówi, że ten samochód jest bardzo dobrze dopracowany i oczywiście jest świetną bazą do rozwoju dalszego i na pewno będzie konkurencyjny. A czy taki będzie faktycznie? Przekonamy się już w przyszłym roku, jak ten samochód wyjedzie na odcinki specjalne. Ledwo zakończył się sezon rajdowych Mistrzostw Europy, a już coraz więcej osób deklaruje chęć uczestnictwa w kolejnym cyklu. Powiedział o tym oczywiście Miko Marczyk podczas live'u po rajdzie Wysp Kanaryjskich, ale powiedział o tym też Oliver Solberg, czyli najgroźniejszy, można powiedzieć, konkurent dla naszej polskiej załogi. Oliver Solberg, przypomnę, został mistrzem Europy juniorów i wicemistrzem Europy w klasyfikacji generalnej, ustępując jedynie bardzo doświadczonemu Aleksiejowi Łukianiukowi. Jak będzie wyglądał przyszły sezon w wykonaniu Oliwiera i Miko, miejmy nadzieję? Zobaczymy, czas pokaże. Również na pewno będziemy śledzić tą rywalizację w przyszłym roku. I to już wszystko, co chciałem Wam w tym króciutkim vlogu przekazać. Zapraszam Was już za kilka godzin, jak tylko uda się wgrać vlog z pierwszego dnia pełnego zmagań na rajdzie Monzy. A tymczasem Wam bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia.